Siemanko, witajcie z powrotem na kanale Dzikie Gry. W tym odcinku dalej kontynuujemy serię Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 4. Tryb fabularny. W poprzednim odcinku przechodziliśmy chłopięce pole walki, część pierwszą. Dużo dialogów, mało akcji. Tak samo jak we Wszystko Wiedzącym, ale mam nadzieję, że was nie zanudziłem. W tym odcinku skupimy się głównie na chłopięcym polu walki, część numer 2, ponieważ mamy tutaj 6 znaków zapytania, szacowany czas gry 20 minut, a jak wiecie, to powiedziałem, że w tej serii na chwilę obecną po 20-25 minut max będą odcinki. Mimo tego później zajmiemy się ścieżką rozłąki i na pole boju. Przejdźmy w takim razie do meritum sprawy i zacznijmy chłopięce pole walki, część 2.
さて、ここからは二手に分かれる。みんな、頑張るんだよ。3！
港と離れたかかしたちは一路目的地カンナビ橋 を目指した。
Zaczynam troszeczkę rozumieć, czym w tej serii jest tryb fabularny.
時に対立し、それでも協調し、彼 ら は進み、果たして数日後、ついに目的地の目前まで到達した。
Głównie chodzi o to, żeby po prostu wyodrębnić niektóre główne wątki sagi Naruto Shippuden, aby bardziej to zrozumieć
敵地を進む三人、ただならぬ緊 張感が張り詰める。
i nie zaprzątać sobie głowy chodzeniem po mapie i szukaniem dziury w całym.
そ んな中、それ は起こっ
Tak ja to sobie odbieram.
リン！
こいつは預からせてもらう。
お前、リンに何をした？
安心しろ。ただ眠っているだけだ。こいつはいろいろと使えそうなんでな。
リンを返せ！カカシ、すぐに追いかけるぞ。おい、カカシ！カカシ？二人でこのまま 任務を続行する。
Rin została porwana.
なんだと？お前何言ってんのか自分で分かってんのか？
Kakashi nie będzie chciał na pewno iść jej ratować.
ああ、リンはどうすんだよ。リンは 後回しだ。
Niektóre sprawy potrzebują poświęcenia.
敵はこっちの作戦を知りたがってる。
すぐに殺されることはない。それより問題はこっちの作戦が知れることだ。忍びなら任務遂行が絶対。それが掟だ。掟だ？今はそんなことより大切なことがあんだろう。リンはなんだ、同じ班の仲間だろう。俺やお前をずっと医療忍術で助けてくれた。ずっと俺たちを支えてくれた大切な大切な仲間だろうが。それがリンの任務でもあった。もういい。お前と俺とは元から水と油だ。これ以上話しても時間の無駄だ。お前は何も分かっちゃいない。掟を破った奴がどうなるか。確かに忍びの世界でルールや掟を破る奴はクズ呼ばわりされるけどな、仲間を大切にしない奴はそれ以上のクズだ。俺はリンを助けに行く。
No jak widać dalej, dużo dialogów będzie. No ale nic, przynajmniej będziecie wiedzieć, o co chodzi.
この女なら現実の中だ。術を解きたきゃ俺たちを倒さねえとな。だがそんなことお前にはできはしない。
俺が必ず。
No i przechodzimy do okna walki. Mamy warunki walki, pokonaj Taiseki. Nie można użyć tajemnej techniki. No to się domyśliłem, że nie będzie można. Wygraj mając więcej niż 50% zdrowia. Dobra, postaramy się. Rzuć na ziemię jednego wroga, który wspina się po ścianie. Ok. Traf ninjitsu trzykrotnie. Wykonaj rzut. Dobra. I wykonać rzut. Dobra, ok. No to get started.
お前一人で来るのは大した度胸だ。しかし度胸があったとしてもどうにもならない。
3 razy ninjitsu. Obito jest z klanu Uchiha.
今のお前が勝りそう。
Klan Uchiha specjalizuje się głównie...
お前の命はここで終わる。
Oba.
残念だがな。
Haha. Tego nie wiedziałem, że aż tak będzie.
腕が震えやがる。
To już było fajne. To już było mega.
恐怖は自分の弱さだ。
Tak jak wspomniałem, wszyscy w klanie Uchiha specjalizują się ogniem, więc Obito też będzie umiał techniki Katon.
もう少しでリンを。
Ogniste techniki.
もう少しで女を助けられ ると思っているんじゃないか。
Mamy wykonać 3 razy. I 3 razy go wykonamy.
図星か。やはり考えも行動もガキだな、お前は。この俺が
Naładujemy sobie teraz troszeczkę.
本気を出していると。意外と粘れ。
Dobra, trafiliśmy 3 razy, na tym możemy się już
過 小評価していたようだ。
nie skupiać. Przejdźmy teraz do niego. Musimy wykonać jeszcze rzut. Okej. Patrz, cały czas chcę być na tej ścianie, cały czas. No, nie wierzę. Dobra, naładujmy sobie czakrę. Przybliżmy się do niego. Jeszcze raz. Złoty shuriken. Uuu, ale fajnie, złoty. O nie, coś się... Wygraj mając więcej niż 50% zdrowia. Wynik walki S, no ale nie zrobiłem rzutu.
おい、遊びはその辺でやめとけよ。ああ。忍法迷彩隠れの術。
Troszeczkę słabo, że nie wykonałem rzutu. Próbowałem, ale jakoś przeciwnik nie dał mi możliwości.
俺は
頑張れオビト。私ずっと応援してるからね。
俺はまだ。
死ね。
No i Kakashi. Kakashi przybył z pomocą.
かかし、どうしてここに。まあ、お前みたいな弱虫忍者一人に任せておけないでしょう。
奴はガキのくせになかなかの実力を持ってやがる。念のためだ、大石。俺もやる。
ここからは俺がメインで行く。バックアップ頼むよ、オビト。行くぞ。
I przechodzimy dalej do okna bitwy. Warunki walki: pokonaj Kakko i Taiseki. Nie można użyć tajemnej techniki. Wygraj mając więcej niż 15% zdrowia. Rzuć na ziemię jednego wroga, który wspina się po ścianie. Ok, znowu to samo. Wykonaj rzut. Mam nadzieję, że <laughs> tym razem <laughs> wykonam rzut. Traf techniką ninjitsu jeden raz, z której korzysta Obito. Czyli zrobić po prostu katona bez żadnego problemu. Zaczniemy od tego właśnie.
オビト、リンは無事なのか。
Najpierw Obito, Katun i
リンは現実にかかっちまってんだ。
spróbujmy zrobić
まず俺たちをってわけだ。
ajajajajaj.
単純だろ。
Jest, zrobiłem rzut, wykonałem. Okej, jest dobrze. Teraz Kakashim skończymy całą walkę.
甘
No. Dobra.
随分と人手不足み てえだな。
Obito nas wspiera.
てめえらみたいなガキを戦場に送ってくるなんて正気じゃねえぜ。
子供であろうと実力があれば実戦に投入されるのは忍びとして当然だ。
Okej. No właśnie, na tą ścianę, bo muszę cię zwalić, tylko nie pamiętam już ile razy.
鍛錬システム があんたの 里とは雲泥の差ってことだな。
A dobra, już tu trzeba. Spróbuj mi zrobić Chidori ze ściany. To było mega, to było mega. W poprzednich wersjach tego nie było. Widzę, wykorzystali tutaj więcej możliwości z mapy. Arena jest teraz tak jakby niby większa.
とはいえ、こいつら本当にただのガキじゃねえな。
Obito. Jest Chidori. A powalczmy trochę Obitem. I cyk, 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 cyk. Dobra. Nie mamy czakry. Naładujmy swoją czakrę. Ninpu. Mam mieć 50%. Więcej niż 50% życia. No to nie wiem, czy to się uda. Powinno się udać. Dowalimy mu, dowalimy.
蹴りつけてやるぜ。
Pora kończyć. Oj!
蹴りつけてやるぜ。
Aha, mam wcisnąć.
調子に乗るん じゃ ねえぜ。
Do 3 razy sztuka? Ja wiecie, że nie wiem, co mam zrobić?
蹴 り つけてやるぜ。
Dobra. B. Okej. Za czwartym razem? Wynik walki A. No cipa jak nic, nie?
や っぱ手強 いな。
Cipa jak nic. Miałem wcisnąć lewego analoga. No co prawda przy drugim czy trzecim razie wcisnąłem go, ale
大丈夫だ、この程度。
nie zadziałało. Nie wiem dlaczego.
じゃあな。
Oj, i po oczku. Stąd mamy tą bliznę u Kakashiego.
かかし、おい、大丈夫か？お前、目が。まだ死んだわけじゃない。それよりも気を抜くなよ、オビト。
かえってこの状況は 使える。
Ten Obito to był taki trochę eo, nie?
俺 が二人をやる。
Ciągle tylko wył.
俺はいつも口先だけでみんなに助けてもらってばっかだ。
No ale właśnie w tym momencie odblokowywuje swój atut.
あの言葉だけは口先だけにしたくないんだ。
Atut każdego, kto należy do klanu Uchiha, czyli Sharingana. Dwie łezki.
その目は。
オビト、お前、シャリンガンを。ここは仲間は俺が守る。
おいおい、マジかよ。
やるぞ、オビト。ああ。
No i przeskakujemy do trybu walki. Pokonaj Kakku. Nie można użyć przebudzenia. No dobra. Wygraj mając więcej niż 50% zdrowia. Rzuć na ziemię jednego wroga, który dobra, to już wiemy. Odnieś sukces w akcji. Powidokowych w liczbie 1. Nie wiem, o co chodzi. Użyć ninjutsu, z którego korzysta Kakashi. O, jeszcze więcej. Aktywuj sekretny czynnik. Dobra, spróbujemy. Lecimy. Obito tutaj ma już odblokowanego Sharingana.
油断はしない。やる力を持ってやがるからな。
前より相手の動きが見える。
Jest silniejszy.
これがシャリンガンの力なのか。
To na pewno.
調子に乗んじゃねえ。今お前らがいるのは俺の手の中だぜ。
Aha, dobrze.
生きて帰れると思うなよ。
Dobrze. Dobrze. Jest. Od razu.
目障りなんだよ。
Użyjemy Obito. Użył Hosenki.
いけるよ。
Cyk, cyk, cyk.
了解。
Dobra. Musimy go raz zwalić ze ściany. Zrobiliśmy to.
経験の浅い奴らには必ず大きな隙が生まれるはずだ。
Zrobimy to drugi raz.
狙えばいい。
おっと、よし。
O, jest ten nasz tryb B. Jak ja uwielbiam te momenty. Cyk, ciach, ciach. O. Używa Sharingana. Idealna gra zespołowa. Dobrze wykonane.
ガトン豪華系の術。
O nie! Nie trafiłem.
合わせろ、カカシ。
Znowu nie trafiłem. No. Ładnie wygląda. Wynik walki A, no co za cipa.
来い。
カカシ、オビト。
助けに来たぞ、リン。もう大丈夫だ。
人質を救って油断したか。
気緩めんのが少し早えんじゃねえの、この葉のガキども。
ドトン、岩宿崩し。
やばい、みんな出口へ走れ。大丈夫か、リン、カカシ。
Wszystko byłoby dobrze właśnie, że gdyby nie Obito, nie? Został
やめろ。いいんだ、カカシ。
przykleszczony głazem na pół ciała.
俺はもうダメみたいだ。
オビト、
Co by się działo, gdyby on przeżył wtedy tamten atak? Gdzie był w ogóle błysk Konohy? Żółty błysk Konohy, gdzie wtedy się pojawiał? Co wtedy robił?
ちくしょう。俺が初めからお前の言う通りに一緒にリンを助けに来てたら、こんなことにはならなかったんだ。何が隊長だ、何が上忍だ。そういや忘れてたぜ。俺、お前に上忍祝いのプレゼントやってなかったな。
Nie dał mu prezentu za to, że został Joninem, więc
かかし、何がいいかずっと考えてたんだ。んでよ、
teraz wpadł na pomysł, że da mu jakiś prezent.
思い ついた。何？
Bardzo cenny prezent.
安心しろ。役に立たない余計なもんじゃない。この俺の 写輪眼
Ja jestem ciekaw, jak oni transplantowali sobie te wszystkie części ciała.
里の奴らがなんて言おうと、お前は立派な上忍だ。それが俺の気持ちだ。受け取ってくれ。俺はもう死ぬ。けどお前の目になってこれから先を見てやるからよ。
No smutna historia, smutna. Nie powiem, że nie. No jestem naprawdę ciekaw, jak oni to zrobili.
リンを連れ て早く離れろ。
Przecież Rin była jeszcze zbyt młodym shinobi, aby umieć jakieś tajemne techniki transplantacji,
敵の援軍が来る。でも
czy tam innych takich dziwnych medycznych spraw.
行け
Co se wyciągnął to oko, wsadził?
リン、
Nigdy nie ma tego powiedziane, nigdy nie było nic, za żadnych wzmianek.
リン、早く捕まれ。
A strasznie mnie to ciekawi. Jeżeli wiecie coś na temat tego, w jaki sposób oni używali Może nie to, że używali, tylko w jaki sposób
かかしのやつとせっ かく仲良くなれた のにな。
sobie doczepiali niektóre części ciała innych, to piszcie w komentarzach. Ciekaw jestem, cholerę mocno, kurwa, jego waszą mać.
リンには結局告白できなかったな。
Smutne, to zacznę płakać. Co wtedy być?
もっと一緒にいたかったな。
Ojej.
オビト。くしょう。カカシ、リンを頼むぜ。ちくしょう。くしょう。
やるぞ。
俺は死んだのか。ここは。
気がついたみたいだね。
先生、どうして。
Szczerze powiedziawszy, jak człowiek tak siedzi i nagrywa i
この区内の術式は俺が時空間忍術 で飛び回 る ための目 印な んだよ。
ma gadać coś do tego mikrofonu sam do siebie, to zapomina w ogóle, co ma powiedzieć.
じゃあ敵は。
俺が全員倒したよ。
Czasami mnie zacina.
リンはどこなんです。
間に合わなくてすまなかった、カカシ。話は全部リンから 聞いて。
Chyba jest kwestia tego, że trzeba się rozkręcić po prostu.
第三次忍界大戦。その長きにわたる戦いは、名もなき多くの忍びたちの犠牲によって終結した。そして同時に名だたる英雄たち、語り継がれる伝説を残した神奈備峡の戦い。その日、木ノ葉隠れに二人の写輪眼を持つ英雄が生まれた。一人はその名を慰霊碑に刻み、一人は後に写輪眼のかかしと呼ばれ、他国にまでその有名を轟かせるのである。しかし時代の波はその英雄譚すらも非常の現実へと転戦させる。争いも苦悩も憎しみも途絶えることなく未だ続いている。
Chłopięce pole walki, część druga dobiegła końca. Wynik walki A. No nie jestem pocieszony. Było S, doszło do 2 razy A. No niemiło, niesympatycznie, no ale cóż, dojdziemy do tego. W pierwszym oczywiście nie wykonałem rzutu, a w drugim wszystko i w trzecim też wszystko. No to ładnie. Fajnie, ale nie jest S. No. Odblokowaliśmy następny epizod w piekle. Tak jak mówiłem, zajmiemy się tylko tym odcinkiem, więc dzięki za oglądanie. Zachęcam do oglądania następnych odcinków, do tego, abyście też nadrobili odcinki, które były wcześniej. W następnym odcinku zajmiemy się ścieżką Yin, będzie to ścieżka rozłąki i na pole boju, siła Jastrzębia. Zobaczymy, co dalej się będzie działo. O, a tu już jest w piekle, tu już jest troszeczkę gorzej. Ale wszystko po kolei, przekonamy się niedługo. Na chwilę obecną dzięki za oglądanie. Na razie, cześć.